Cześć, witam serdecznie, jestem Spiegol i zapraszam na kolejny odcinek z serii Eremcraft, czyli naszej survivalowej serii, ale na serwerze, czyli multiplayer. Gram tutaj z ciekawą, fajną ekipą i robimy naprawdę wspaniałe rzeczy. Dzisiaj, jak widzicie, stoję przed moją wioską, przed bramą, bo będziemy sobie budować bibliotekę. Będziemy rozbudowywać naszą wioskę o bibliotekę oraz o enchanting, stół do zaklęć, no bo to się jak gdyby wiąże wspólnie z książkami. Natomiast zanim przejdziemy zbudować bibliotekę, zobaczcie, czeka mnie tu niespodzianka. Pierwsza to po prostu tutaj jest osadnik już w sklepie naszym zatrudniony, jak widać, co prawda póki co sprzedaje skóry zamiast mikstur, ale jeszcze jakoś do tego dojdziemy, ale też trafiła tutaj na mnie miła niespodzianka. BoosterNova i, i Turbo ocenili moją osadę dziesięć na dziesięć i uznali, że wygrywam w konkursie, który robili u siebie na kanałach. U BoosterNova Nowy i u Turbo był konkurs no, wszystkich graczy tutaj na nasze osady, na nasze budynki. Wygrałem dziesięć diamentów i takie trofeum, które wygląda, wygląda naprawdę ładnie. Także co mogę powiedzieć? Dzięki chłopaki. Naprawdę fajna rzecz. Nie spodziewałem się kompletnie, bo tutaj są tyle wspaniałych rzeczy, tyle wspaniałych budynków na serwerze, że ciężko to było mówić, no ale cóż. Albo czegoś ode mnie chcecie i to była podpucha, albo doceniliście to, jak to wygląda na pustyni. Sami dajcie znać w komentarzu, jestem ciekaw. Ale dzięki, dzięki, nagroda mi się przyda, bo jestem biedny w diamenty, więc te diamenty się przydadzą. Natomiast co dalej dzisiaj w odcinku, to właśnie sobie pobudujemy, pobudujemy bibliotekę i zrobimy enchanting. Bibliotekę będziemy robić tutaj. Już narysowałem sobie taki mały outline. Jak widzicie, nie jest on w ogóle skomplikowany. Prosty, bardzo prostokątna taka biblioteka, no ale budujemy w egipskim stylu. Tutaj musi być trochę kanciaście, kanciasto w tych budynkach i tak i nie inaczej będzie w bibliotece. W bibliotece tylko e, troszkę się przygotujemy i już Wam powiem, jak to będzie wyglądało. I przypominam, kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie i też odwiedzajcie całą naszą R M, R M Craftową ekipę. Linki do ich kanałów są w komentarzu, w, w opisie tego filmu, także zaglądajcie i oglądajcie też ciekawe filmy. A teraz już lecimy budować. Zobaczcie, to jest ta nagroda, którą otrzymałem. Medal wisi za pierwsze miejsce, także wydaje mi się, że wygląda całkiem, całkiem fajnie i mam je tutaj natchnąć do zrobienia ciekawego, ciekawego budynku. Także lecimy. Najpierw usuniemy sobie przód, bo tutaj sobie zrobimy wejście z tej strony do naszej biblioteki i będzie ono bardzo proste. Słupy będą stały z trzema kratkami wolnymi między sobą, tak żebyśmy zrobili sobie tutaj takie małe łuki i wejście, wejście do tej biblioteki. Biblioteka będzie miała, w, te słupy, przepraszam, biblioteki będą miały wysokość pięć, pięć plus, plus pół bloku jeszcze. I tu na wysokości trzeciego bloku będziemy sobie robić, o, coś takiego. I, i tutaj kolejny słup. trzy, cztery, pięć i pół. I tak samo tutaj w następnym dwa, trzy, cztery, pięć.
I pół, i tu to samo. Zrobimy sobie oczywiście najpierw bryłę zewnętrzną, e, całą. E, zaczniemy od przodu, później boki i później przejdziemy do wnętrza. Wykończymy sobie to fajnie. Natomiast żeby nie było aż za kanciasto, to tutaj będę chciał właśnie zrobić, będę chciał tutaj zrobić takie, e, że tak powiem, łuki. Małe łuki, ale naprawdę drobne. Kurczę, ten kilof jest naprawdę bardzo efektywny, trzeba na niego mocno uważać. O, w ten sposób to będzie wyglądało i później zrobimy sobie tutaj też, znaczy później tutaj teraz zrobimy sobie u góry, hmm, dzisiaj coś nie trafiam, w ten sposób schodki do góry nogami, żeby była głębia, żeby ten przód nie był taki płaski. To mamy tutaj różne, jak widzicie, bloki. Pełne bloki, półbloki i mamy też schodki. Mamy też schodki. Tą fontannę chyba będziemy musieli sobie troszkę, troszkę odsunąć. Ok, i to będzie wyglądało w ten sposób. I właśnie wtedy na poziomie tutaj, gdzie mamy tą szparę, będziemy robić sobie dach i podłogę, że tak powiem, części górnej zewnętrznej. Tu będzie, tu będzie dach. O, w ten sposób, żeby też to z przodu fajnie, fajnie wyglądało, bo nam uzupełni, uzupełni tutaj przód, nie? W ten sposób. Eee, no i co tutaj? Co jeszcze z przodu? Z przodu na pewno zrobimy sobie coś takiego fajnego, czyli tutaj skorzystamy z trapdoorów. Ej, czemu nie mogę? A, tam już jest dach, dobra. Eee, tutaj skorzystamy z trapdoorów i zrobimy sobie właśnie takie zamknięcie. W ten sposób, tutaj też i tutaj, o, tutaj i tutaj i jeszcze tutaj. O, tak to sobie pozamykamy. O, i będzie, będzie to zrobione w ten sposób. Także ja machnę tutaj szybciutko całą bryłę i dokończę te trapdory i widzimy się za chwilę. Ok, bryła jest gotowa, tak jak widzicie, bo tutaj przód, górę, że tak powiem, o tak może górę zrobiłem wszędzie taką samą, czyli schody, ten sufit ze świerkowego drewna i jednocześnie podłoga dla drugiego piętra, bo tutaj będzie podłoga. Natomiast troszkę inaczej będę chciał zrobić tył i boki właśnie od tego przodu. Tutaj będziemy mieli o takie wejście, bo będziemy sobie robić tutaj strefę, gdzie będzie można sobie wypocząć, poczytać na tym dachu, ale do tego pójdziemy, przejdziemy później. Więc z tyłu ściana też będzie bardzo prosta, bo zrobimy sobie po prostu z gładkiego piaskowca w ten sposób ścianę i nic więcej tutaj nam nie będzie potrzeba, bo zrobimy sobie tutaj wewnętrzne dekoracje. Postawimy tu tymczasowo latarnię, żeby nam się tutaj nic nie, nie respiło. No i teraz zrobimy boki i przody. Żeby to troszkę oczywiście urozmaicić, to standardowo, tak jak tutaj w wiosce używam, postawię sobie kilka Kilka guzików, ale zrobiłem błąd. Tutaj nie będzie guzików, bo w tych dwóch miejscach będą płotki. Tu będą płotki, żeby zawiesić troszkę oświetlenia przy wejściu, przy wejściu do naszej biblioteki. I tutaj na słupach też sobie troszeczkę to urozmaicimy, czyli dodamy te guziki, żeby było trochę, trochę koloru. Może nawet tutaj też, bo schody będą stosunkowo małe, tylko tu będziemy wchodzić. I mamy, i mamy guziki dookoła, więc tak to będzie wyglądało i tak naprawdę przód mamy już gotowy. Tutaj użyłem dębowych trapdorów, dębowych zapadni, bo chcę zrobić przody i boki z takimi dziurami, prześwitami w ścianach, żeby w bibliotece było dużo, po prostu dużo światła, bardzo dużo światła i żeby można było spokojnie poczytać. I teraz coś Wam pokażę, jak tu będziemy robić. Tutaj zrobimy trzy razy schodki, tutaj czwarty schodek, znowu schodek i tu zrobimy dwa pełne, dwa pełne bloki i wtedy możemy dodać schodki. I będzie wtedy coś takiego, co jeszcze sobie zamkniemy, oj, zamkniemy sobie pełnym blokiem z tego gładkiego piaskowca i będziemy mieli tu wtedy takie prześwity, troszkę zgrywające się z tym, co mamy tam z przodu w trapdorach. Tutaj schodki musimy dać z drugiej strony, tak żeby to wyglądało symetrycznie i wtedy ścianka wygląda o tak, symetrycznie z takimi ładnymi e, dziurami. No i to samo e, musimy zrobić z drugiej strony. No i mamy gotową drugą ścianę też, więc myślę, że naprawdę fajnie się to zgrywa, fajnie się to zgrywa. Dziury z jednej, z drugiej strony, z przodu też dużo światła, tylko tylna ściana będzie inaczej wyglądała, bo tam po prostu będziemy chcieli sobie zrobić troszkę w środku urozmaicenia. To teraz co tutaj? Tutaj jeszcze musimy dokończyć na dachu i dodać co drugi, co drugi blok półpłytkę, żeby, żeby nic nam się tutaj nie respiło oczywiście, żeby z dachu nam nie spadały nagle potwory. No i w przerwach tutaj między tymi damy kolejny świerkowy, świerkowy akcent, bo tego świerkowego akcentu jest w naszej wiosce dosyć sporo. Poza tymi trapdorami na dole, które zrobiłem właśnie dębowe, żeby, żeby tych dziur było, tych prześwitów w ścianach troszkę więcej. Jesteśmy na pustyni, tu jest gorąco, więc jak gdyby ciepło mocno nie jest nam potrzebne, ale światła, światło się przyda. Teraz tutaj dookoła też zrobimy sobie schodki, żeby ładnie zaokrąglić wnętrze tego dachu, bo tutaj sobie będziemy też zrobić, robić część taką, w której będzie można sobie poczytać po prostu.
poczytać, wziąć książkę i przejść sobie tutaj na taras i tu też zrobimy ładne dojście od naszych schodów i będzie, będą tutaj mogli nasi osadnicy spędzać miło czas. Wejdźmy na górę, zobaczcie, tak wygląda właśnie, właśnie dach. Myślę, że całkiem, całkiem sympatycznie. Co zrobimy w środku? Też sobie troszkę tutaj popracujemy. Między innymi, żeby to było wszystko nie takie płaskie, to dodamy sobie tutaj taką obwódkę dookoła drewnianą. Taką obwódkę, żeby dodać trochę głębi po prostu. Drewno tego samego typu, ale chociaż troszkę, troszkę głębi. Tu sobie wnękę jeszcze będziemy też robić, tym na razie się nie martwcie. I tutaj na środku mniej więcej, czekajcie, raz, dwa, trzy sobie zrobimy. Tu będzie stał stół do zaklęć. Stół do zaklęć robi się z obsydianu, diamentów i książki. I tu właśnie nad nim na pewno powiesimy sobie centralnie światło. Trafiłem? Chyba tak, chyba trafiłem. I nad nim będzie wisiało centralnie światło właśnie w ten sposób. Więc tak to będzie wyglądało. No i musimy zająć się też oczywiście podłogą. Tylko żeby zająć się podłogą, to oczywiście będzie trzeba tu zrobić troszkę porządku, przekopać to wszystko i podłogę zrobimy sobie raczej w jasnym tonie, także tutaj sobie pokombinujemy, popróbujemy z różnymi, z różnymi drewnami przy tym budynku, tak jak widzicie, z różnym typem drewna, o tak może powiem, bo będzie i dębowe jako okiennice, i świerkowe jako sufit i tutaj też będziemy sobie robić jasno, e, przepraszam, jasne brzozowe, żeby, żeby dodać troszeczkę, e, no też innej struktury, jakiegoś fajnego tutaj e, tła dla naszej biblioteki na podłodze. Jak widzicie, podłogę mamy gotową. No i teraz zajmiemy się tym, co jest najważniejsze w bibliotece, czyli książkami, czyli książkami. Ułożymy je oczywiście tak, żeby nasz stół do zaklinania mógł mieć najwyższy, najwyższy poziom, czyli żebyśmy mogli robić zaklęcia z, wymagające trzydziestego poziomu. No i rozłożymy sobie to wtedy w taką podkowę. Przypominam, że to musi być przynajmniej piętnaście regałów z książkami. My tutaj sobie zrobiliśmy pięć i pięć to dziesięć i sześć z tyłu, czyli mamy szesnaście, ale tak chcę, żeby po prostu to symetrycznie, symetrycznie wyglądało. I rozstawimy sobie też troszeczkę więcej tych regałów gdzieś tutaj po bokach. Na przykład tutaj akurat mamy te takie mm, ściany, że tak powiem, pełne, więc możemy sobie rozstawić. Tam też są schody, więc możemy sobie na przykład tutaj wstawić te książki, e, coś sobie e, dorobić tutaj z nimi.
E, po drugiej stronie też oczywiście coś sobie tutaj poukładamy. E, natomiast e, nie tylko książki, nie tylko książki będziemy sobie układać. Zrobimy sobie też e, kowadło, zrobimy sobie tutaj kowadło, myślę, z tej strony i chciałem sobie tutaj też dać Ender Chest, żeby, żeby troszkę to, no, wypełnić to wnętrze po prostu w ciekawy, w ciekawy sposób. Na pewno będę chciał to dać, co tutaj, co tutaj widzicie, czyli, e, czyli te mm, e, pulpity. O tak, to się w polskiej wersji, nigdy nie mogę zapamiętać, w polskiej wersji e, nazywa pulpitem do czytania. No i tutaj mamy e, dzięki temu, e, no tak jak to w bibliotece bywa, trochę rzeczy do poczytania. Nawet dobre światło tutaj zamontujemy, e, żeby było. I na przykład możemy sobie też dawać tutaj jakieś urozmaicenie, e, może nie aż takie wielkie, no bo ojeny, kto by pomyślał, mamy książki, książki w bibliotece, no kto by to widział, kto by to widział. I podobnie też możemy dodać sobie na przykład e, troszeczkę, troszeczkę zieleni, zieleni dostosowanej do naszego klimatu pustynnego, więc o, damy sobie tutaj e, na przykład, na przykład doniczki. W ten sposób będzie to, będzie to naprawdę ładnie wyglądało. Tutaj mamy jeszcze na przykład o, pustą, puste miejsce, więc możemy sobie dać kolejny, kolejny pulpit i też nad nim damy sobie oczywiście światło, żeby to wyglądało fajnie. Mamy też banery Ammona, więc dla urozmaicenia o, damy je sobie tutaj przy wyjściu znowu z biblioteki. I co my tu jeszcze możemy dać? Przygotowałem troszkę rzeczy sobie więcej, żeby było. Zrobimy sobie na pewno, na pewno, o tutaj damy sobie może skrzynię, żeby leżała. Dałbym jeszcze sobie tutaj kolejną ramkę, też jakąś z książką, żeby trochę to wnętrze wypełnić, tak jak powiedziałem. Tutaj będziemy robić sobie chyba kamień szlifierski, chyba go nie wziąłem ze sobą, tak, bo musimy mieć też kamień szlifierski do enchantów, bo przypominam, w kowadle możemy enchanty łączyć, a w kamieniu szlifierskim zdejmować te enchanty. Tutaj zrobimy sobie taki mały, o, musiałem oczywiście wejść na ten schodek, bez misklika mój poradnik, mój film by się nie obył. Tutaj możemy sobie zrobić, o, w ten sposób mały stolik i tu zrobiłem wtedy tą wnękę w ten sposób i tutaj jeszcze damy na sufit też jeszcze półbloki, półbloki świerkowe, uzupełnimy to sobie. Tutaj jak widzicie mam przygotowane wszystko, wszystko pod ręką, chociaż nie, to będzie nam jeszcze potrzebne, bo będziemy sobie budować też na dachu. Weźmiemy sobie przy okazji, przy okazji kamień szlifierski.
żeby też go sobie tutaj o dodać. Postawimy go sobie akurat na takiej półeczce. No i myślę, aha, mieliśmy wziąć jeszcze pół bloki. I myślę, że wnętrze tak naprawdę też już mamy, też już mamy gotowe, bo nie ma tu być szału, to ma być prosta biblioteka, ładnie, schludnie wyglądająca i myślę też, że tak jest. Myślę, że tak jest. Tutaj o sobie dodamy w ten sposób, żeby ten dach wyglądał na wykończony. Także chyba możecie przyznać mi rację. Myślę, że wygląda to całkiem spoko i jest wszystko, co potrzeba. Jest ender chest, jest kowadło, jest kamień szlifierski, jest jakaś skrzynka, gdzie możemy sobie lapis schować, jest oczywiście stół do zaklinania z piętnastoma regałami, a właściwie nawet z szesnastoma. No i mamy to wszystko dobrze, dobrze oświetlone, także wygląda to bardzo ładnie. No i został nam jeszcze dach. Został nam jeszcze dach, który chcemy sobie wykończyć tutaj w jakimś fajnym stylu i też oczywiście z elementami biblioteki, więc na pewno damy sobie tutaj pulpity, myślę, w ten sposób. Nie, może nawet tutaj sobie damy, o czekajcie, żeby nam się to fajnie zamknęło tutaj. Damy sobie też tutaj, o, w ten sposób książeczki, żeby można sobie je było brać z regałów i tutaj w tym kąciku poczytać. I zrobimy sobie też, tak jak robiliśmy sobie na dole, e, takie stoliki, gdzie można sobie usiąść i spokojnie, spokojnie poczytać, nawet w dwie osoby. Jak Booster i Turbo będziecie chcieli wpaść poczytać, to możecie właśnie tutaj razem poczytać. Dzięki jeszcze raz za tą nagrodę, wygląda naprawdę świetnie i też inspiruje do dalszego budowania, także, e, także dobra robota, dziękuję. No i my się tylko szybciutko prześpimy i dokończymy, i dokończymy ten, ten dach, który mam nadzieję będzie naprawdę schludnie, ładnie, porządnie wyglądał, klimatycznie też w takim bibliotecznym stylu, myślę, że tak to można, można nazwać. O, tutaj sobie damy w ten sposób, dołożymy sobie stolik kolejny, więc mamy trochę miejsca na czytanie, no ale też trzeba to troszeczkę zabezpieczyć. Tutaj przyda nam się jeszcze jedno światło i wymyśliłem sobie tutaj taki sposób, że zrobimy sobie po prostu trochę dywaników, żeby utrudnić tutaj spawnowanie, spawnowanie jakiekolwiek potworów. To sobie tutaj tak porozstawiamy dywany. Natomiast żeby nie było nudno, żeby to nie było w jednym kolorze, to ustawimy sobie tutaj na przykład i szary ciemny, i czarny dywan, tak żeby było to troszkę urozmaicone, tak jak widzicie. I tutaj na przykład też sobie damy jeszcze na zewnątrz troszeczkę.
żeby to ładnie, żeby to ładnie wyglądało. Połączymy sobie tak, żeby te miejsca, gdzie tutaj też może być, o, tutaj damy jedną lampę, tu damy drugą lampę, trzecia lampa jest, jest tutaj, więc myślę, że to wszystko, wszystko gra i ten dywanik też całkiem, całkiem ładnie wygląda. Zobaczmy sobie trochę z większej odległości na to, jak to będzie wyglądało. Chyba ok, chociaż mówiąc szczerze, nie widzę, nie widzę za dobrze, ale o, jak sobie tu wejdziemy, to mamy miejsca do posiedzenia i do poczytania książek, a jak zejdziemy sobie na dół, no to tutaj mamy te nasze ściany, które zapewniają nam bardzo dużo światła, otwarte przejście, chociaż tutaj się zastanawiam, czy jeszcze jakieś drzwi nie dodać, żeby nic nas tutaj nie zaskoczyło za plecami, no i wnętrze, które ma wszystko, co jest potrzebne do enchantingu, więc już będziemy mogli sobie teraz cały nasz sprzęt porządnie zenchantować, zakląć i będzie to fajnie wyglądało. Także słuchajcie, to tyle na dzisiaj chyba, to już wszystko. Będę kończył ten odcinek. Dzięki, że byliście ze mną. Kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i piszcie, piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że ten budynek także Wam się podobał. Także trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, cześć.